Maria Rodziewiczówna, Kądziel. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, zostaw subskrypcję. Rozdział osiemnasty. Przyjęto ją uprzejmie, a Stasia zaczęła wnet swobodną rozmowę, widząc zakłopotanie gościa. Przyszłam podziękować pani, rzekła wreszcie pani Klara. Pani postawiła mnie w przykrej pozycji. My, dzięki Bogu, mamy się dostatnio, więc nie możemy korzystać z bezinteresownej porady. To nas upokarza względem ludzi. No, ludzie wiedzą, że pani mnie wezwała tylko w ostateczności. Uśmiechnęła się Stasia. Bardzo mi przykro, żem panią uraziła, ale nie mogę wyjątku zrobić ze swych zasad i postanowień. Leczę tylko bezpłatnie, spełniając legat siostry pani Skarszewskiej, dzięki której zostałam doktorem. Zresztą, jeśli pani jeszcze przykro, proszę te pieniądze złożyć w aptece na lekarstwa dla ubogich i niech się pani nadal tem nie trapi. Żeby to opisać, to by nikt nie uwierzył, że doktor, prawdziwy doktor, nie bierze pieniędzy. Bardzo mi przykro za kolegów, ale trzeba im to darować. Uważają medycynę jako środek utrzymania, rzemiosło lub karierę. Nie moja zasługa, że tak nie czynię. Matka mnie chlebem karmi i utrzymuje, żyję na jej łasce, więc mogę ideałom mym dogadzać. Przechyliła się do matki i pocałowała ją w rękę. Dajże pokój, bredzisz, broniła się Ozierska. Ot, nawlecz mi igłę, bo nie dowidzę. To, pani łaskawa, są bajki, co ona plecie. Całe życie chorowałam i kwękałam, a teraz dzięki jej jestem zdrowa, a wie pani dlaczego? Bo mam teraz dopiero naprawdę robotę. Panie mają śliczny ogród, wtrąciła pani Klara. Otóż to jeszcze. Na starość przyszłam do własności ziemskiej. Jest z tem zajęcie, a przytem, żeby pani wiedziała, ile to jest nędzy i biedy i nagości w takiej małej mieścinie. Córka to wszystko leczy, a ja, o ile mogę, karmię i odziewam. Nauczyłam się krajać i szyć i doprawdy tyle jest roboty, że nie mam czasu chorować. Od czasów młodych nie pamiętam, żebym była taka zdrowa i ruchliwa. Dobrze nam jest. Że też pani wytrzymała takie nauki. Sama wśród mężczyzn, mój Boże. Mnie krew stygnie, gdy o tem pomyślę. Powiadają, że oni tam żadnej delikatności dla kobiet nie mają i jest się wciąż narażoną na najgorsze obejście. To przesada. Co prawda, ja bywałam zajęta tylko swoją nauką i nie myślałam o niczem innym, nawet o niebezpieczeństwie od mężczyzn. Delikatności też od nich nie wyglądałam ani opieki. No i nikt mnie nie zaczepił. Westchnęła pani Klara. Gdy zostałam sierotą, marzyłam też o pracy samodzielnej. O jakże była gorzka i ciernista. Bóg mnie nareszcie doprowadził do bezpiecznego portu. Mąż mój wprawdzie nie jest z naszego stanu, ale potrafił mnie poznać i zrozumieć, więc mu wiele wybaczam. Zresztą, gdy zostałam matką, dla dziecka zrobiłam ofiarę z moich tradycji. Stasia zagryzła usta i odwróciła twarz, po której uśmiech latał. Ozierska szczęściem wybawiła ją z kłopotu dalszej rozmowy.
Pani była w Rudzie czas dłuższy, aż do zamąż pójścia. Tam poznałam mego męża. Jakże zdrowie pani Skarszewskiej? Godna to osoba. Zawsze się wybieram ją odwiedzić, ale gdy się ma dziecko, nie należy się do siebie. Pani Skarszewska zdrowa, odparła Stasia. Onegdaj tam byłam u chorych dzieci ekonoma, alem tylko jedno uratowała. Okropny tam w całej wsi krup panuje. A pan Kazimierz się nie żeni? Zagadnęła pani Wawelska, ciekawie na nią patrząc. Nie wiem. Nie było o tem mowy, bo i on był nieobecny. To dziwne, że się nie żeni. Taki majątek. Tu mówiono, że się stara o pannę hrabiankę Wandę. Mój mąż go tam nawet spotkał parę razy. Chyba nie, odparła Ozierska, bo zeszłej niedzieli była u nas pani Skarszewska i nic nie mówiła. Nie, temat ten ich nie zajmował. Poczęła tedy pani Klara pytać, czy znają proboszcza. Owszem, znała go Stasia. Jakże się pani podobał? Badała ciekawie. Zdrów jest i żyłby sto lat, gdyby mniej palił cygar. Ale ja się pytam, jak się pani podoba z rozmowy. Wcalem z nim nie rozmawiała, bom się śpieszyła do innych chorych. Właściwie ja nikogo tu nie znam, nie mam czasu. Bardzo światły kierownik i spowiednik. Chciała w ten sposób zbadać, czy Stasia bywa u spowiedzi, ale nie otrzymała żadnej odpowiedzi, a że w tej chwili przyszła Żydówka z chorym dzieckiem, uznała za stosowne zakończyć swą wizytę. Potem opowiadała znajomym, zawsze jeszcze pod wpływem urazy do Fijolskiego. Zupełnie przyzwoita osoba, a wszystko, co gadano, to ten stary rzeźnik wymyślił. Ja nawet powiem, że gdybym, broń Boże, zachorowała, do niej pójdę. Zawsze śmielej z kobietą się rozmówić. Tylko to żenujące, że pieniędzy nie bierze. Wszyscy się tem skandalizowali, ale pomimo to klientela Stasi rosła. Postanowiła kupić konia i pewnej niedzieli, zabrawszy matkę, pojechała do Rudy, by tam sprawunek załatwić. Co prawda też, kampania dyfterytowa wymęczyła ją bardzo i chciała wypocząć dni parę w towarzystwie pani Tajdy. Gdy zajechały pod ganek, Kazio wyszedł na ich spotkanie i powitał milczeniem, pomagając wysiąść. Mój drogi, musiałyśmy wam jakie projekty pokrzyżować, bo wyglądasz bynajmniej niezachwycony naszym widokiem, rzekła mu Ozierska szczerze. Poczerwieniał jak rak. Jemu tak bardzo zabiło serce radością, że aż się słowem zdradzić obawiał. Jął protestować. Takem się zdziwił. Panie nigdy nie bywają, żadnych nie mamy projektów. Matka się bardzo ucieszy. Dziw, że pana zastałyśmy, rzekła Stasia. Przywiozłam panu pieniądze z prośbą o kupno konia i jakiej dryndulki. Tak dobrze idzie. A Włodzio wciąż narzeka na brak praktyki i ciężkie czasy. Ja tylko na brak czasu narzekam. Dostanie mi pan szkapę i wasąg. Choćby dzisiaj. Wszystko będzie. Matka w pasiece zajęta, zaraz ją sprowadzę. Ale już pani Tajda szła ku nim, trzęsąc głową. Nie masz Boga w sercu, dziewczyno, trząść matkę żydowską furą pięć mil. Było napisać o konie. Ucałowała Ozierską, pogładziła Stasię po głowie.
Rozgośćcie się w dysi pokoju. Zaraz wam jeść przygotuję, bo u mnie zawsze po dawnemu przybywa lat, a nie ubywa roboty. A ten, wskazała na syna, dawniej, gdym wspomniała o żonie, milczał, a teraz do oczu mi skacze, jakbym go do występku namawiała. Ależ proszę, mamy, może raczysz milczeć. Ja dobrze pamiętam scenę, którąś mi dziś urządził. Fe, panie Kazimierzu, pogroziła palcem Ozierska. Czego mama ode mnie chce? Wybuchnął z żałością. Pracuję, zbieram, szczędzę, błagam matki, by wzięła kogo do pomocy, niech to tysiące kosztuje, zapracuję na nie, ale przecie nie mogę wbrew woli się żenić i kogoś okłamywać. Więc się żeń z kim chcesz, ja ci swej woli nie narzucam, ruszył ramionami, milcząc. Oto masz zwykłe zakończenie rozmowy, rzekła gniewnie pani Tajda, pokazując go Ozierskiej. Stasia nie mieszała się do rozmowy. Czy mam co do roboty w szpitaliku? Spytała. A dajże pokój choć dzisiaj, zaprotestowała pani Tajda. Poświęć ten dzień nam zdrowym. Może byśmy poszli konie obejrzeć, zaproponował Kazio. Mam cztery do wyboru. Wczoraj odesłałam je na poręby, rzekła pani Tajda. Chyba po obiedzie popłyniecie tam łodzią. Dobrze ci zrobi spacer, Stasiu, boś zmizerniała i schudła. Nie znam się na koniach i na wybór pana się zgadzam, ale łódką chętnie popłynę, odparła Stasia. Kaziowi pojaśniała twarz uciechą. Wyszedł, by dać stosowne rozporządzenie, a gdy wrócił, rozmawiał wesoło z Ozierską, dowiadując się o tryb ich życia, potrzeby, interesy. Tylko raz wraz na zegarek spoglądał i zaledwie skończyli obiad, zwrócił się do Stasi. Jeśli pani sobie życzy, możemy zaraz jechać. Zajmie to nam godzin kilka. Ruszajmy tedy, ale da mi pan wiosło. Poszli przez ogród ku rzece. Łódka już czekała na nich i chłop z dwoma wiosłami. Przecie damy radę sami, rzekła Stasia. Zawsześmy sami wiosłowali. Możesz wracać, Michale, rzekł Kazio, podając jej rękę. Usiadł potem sam u steru i odbili. Pod prąd płyniemy. Będzie ciężko pani, zauważył. Pod prąd całe życie płynęłam, przywykłam. Wracać za to lżej będzie. Jak zwykle, gdy się do celu dobrnęło. Pani już teraz zupełnie szczęśliwa? Zupełnie, dzięki wam. Ale mam troskę pana. Mnie? Zdziwił się. Ano tak, dlaczego pan się nie żeni? Robi taką przykrość matce, bo mam wstręt do wszystkich kobiet. Do wszystkich, więc i do mnie, zdejmuje mi pan ciężar z sumienia. Sumienie pani może być spokojne, cóż pani temu winna? Czemu znowu? Po co się pani pyta? Ja już nie powtórzę mej spowiedzi, będę milczał do śmierci. Opętanie, mruknęła. Niechże pan się raz opamięta. A po co? Ruszył ramionami. Mnie tak dobrze nie zmienię się.
Ale w jakim położeniu mnie pan stawia? Ja chyba to powiem matce pana. Jak pani chce, ja nie powiem nikomu. Więc czegóż pan chce, żebym spłacając dług wdzięczności wydała się za pana? Do tego mnie pan chce doprowadzić, wybuchnęła. A pani czego chce? Ja się pani nie narzucam, ani pokazuję, nie żądam, ani proszę. Unikam, by pani nie spotkać, nie dokuczam. Co więcej mogę uczynić, chyba umrzeć. Ale kochać, pożądać, myśleć mi wolno. I cóż za wynik z tego? Lata przejdą, ostygnie krew, włosy zbieleją, kark się zgarbi. Wtedy może stanę się znowu przyjacielem pani, jakem był w dzieciństwie. Pan już teraz siwy na skroniach, ile pan ma lat? Dwadzieścia siedem. Jeszcze drugie tyle i osiągnę swój cel. Co za brednie, ładna perspektywa, nie zazdroszczę. Słusznie zarobiona za karę, żem pani nie potrafił zdobyć ani zjednać, a pani szydzi, a przecie też nie inaczej życie urządza. O, bardzo przepraszam, żebym kochała, to bym zdobyła swe kochanie. Doprawdy. Nawet na mojem miejscu. Na pana miejscu powiedziałabym, nie ta, to druga. Winszuję, ale według mnie to nie kochanie. Otóż ja zapowiadam panu, że jeśli pan matce nie dogodzi i nie ożeni się, to ja wychodzę za mąż za pierwszego lepszego. Wtedy pan sobie te mrzonki i brednie wybije z głowy. Nie, bo wtedy już bez wyjątku wstręt będę miał do wszystkich kobiet. No, no zobaczymy. Ja już syta jestem przykrości wobec matki pana i uczynię raz koniec. Nic nie odpowiedział, więc się obejrzała. Blady był i taki ból i smutek miał w twarzy, że może po raz pierwszy w życiu uszanowała uczucie i przykro jej się zrobiło za niego. Zapatrzony przed siebie na wodę, po chwili walki odparł krótko. Wola pani, ja ni proszę, ni skarżyć się nie będę. Długi czas płynęli, nic nie mówiąc, wreszcie Stasia rzekła niecierpliwie. Żeby się pan zastanowił, jaka by ze mnie była żona i gospodyni. Nie byłam nigdy nikomu uległa, nie spełniałam niczyjej woli, tylko swoją. O żadnym praktycznym zajęciu nie mam wyobrażenia, nawet rachunków nie umiem prowadzić. Jestem roztargniona, niedbała, zajęta tylko swoim fachem. Prowadzić dom, przyjmować gości, bywać w sąsiedztwie, to wszystko nie dla mnie. Miałby pan w gospodarstwie ruinę, w domu nieład, ze mną piekło. Żeby tak można na próbę rok spędzić, to bym rada. Ręczę, że pan by miał dosyć. Jemu ogień przeleciał po twarzy i objął ją spojrzeniem rozkochanym. Ja za taki rok życie bym dał, rzekł głucho. Co z panem się dzieje? Pani wie. Miłuję. Pierwszy i ostatni raz w życiu. Dlaczego pani tę rozmowę wszczęła? Ja bym milczał, jak już milczę dwa lata. Nikt się po mnie nawet nie domyślił, jakie mam w duszy kochanie. Pani wolno drwić, proszę. Ja nie drwię, żebym przypuszczała, że to jeszcze trwa, nie odezwałabym się słowem. Chciałam wpłynąć na pana, widząc, jak matka pana cierpi. I teraz doprawdy w rozpaczy jestem, że to z mojej przyczyny, a rady nie widzę. Żeby ciocia Dysia żyła. Żeby żyła, powtórzył. I mnie by lżej było, bo zrozumiałaby mnie i umiałaby może z losem pogodzić.
Co mam robić, co mam robić? Zamruczała Stasia naprawdę strapiona. Po co się pani troska, niech woda płynie, odparł już znowu spokojny. Dobrze panu mówić. Pan się uparł jak muł. Pan nie ma jak długów wdzięczności. To i cóż z tego? Może pani być pewna, że ja tych mniemanych długów odbierać nie będę. Choćby mi pani za nie siebie ofiarowała, to bym odrzucił. Nie ma o czem mówić. Oto i dopływamy. Zaraz każę konie przyprowadzić. Przybyli do brzegu, wyskoczył i podał jej rękę. Wysiadła też zamyślona, roztargniona i smutna. Dziękuję, rzekła, opierając się na jego ramieniu. Wie pan, wolałabym być na pańskim miejscu niż na swojem. Mam chaos w głowie. Gniewa się pani na mnie? Nie, cóż pan winien, odparła łagodnie. Szkoda, wart pan kogoś lepszego. Od tej chwili począł duch Kazia chodzić jej po głowie jak strachy w starym domu. Zaimponował jej swą stałością i powagą uczucia. Patrzała na niego z zajęciem, jakby dopiero go poznała. Podobało się jej, że się niczem nie zdradzał, że jej się nie zalecał, nie usługiwał, nie ścigał oczami. Zabawiły w Rudzie trzy dni, a on na chwilę nie wyszedł z powagi i panowania nad sobą, nie szukał zbliżenia sam na sam. Jakby ten spacer łódką snem był, tak do tamtego był niepodobny. Gdy odjeżdżały, przeprowadził je konno wiorst parę od folwarku i dopiero gdy się pożegnał, a Stasia raz jeszcze się obejrzała, zobaczyła, że patrzał za niemi tak jak wtedy na łódce, smutno i gorąco. Wiedział bowiem, że znowu się nie zobaczą prędko, pomimo że na zaproszenie Ozierskiej obiecał je odwiedzić, gdy tylko czas znajdzie. Ale czasu widocznie nie znalazł. Bo lato całe przeszło, a on się nie pokazał, ilekroć zaś Stasia przyjeżdżała do chorych w szpitaliku, jego nie było w domu. A że przyjazdy jej miały z góry oznaczony termin, wiedziała, iż wyjeżdżał umyślnie, by się z nią nie spotkać. Pomyślała sobie tedy pewnego razu, co prawda, moc ma i charakter, i zuch cały. Ten się nie rozmyśli łatwo, no i szkoda mi go. A gdyby się rozmyślił? Spytała siebie. Szkoda by było. Odparła szczerze i rozgniewała się. Nierada była z siebie.
Doceniasz? Subskrybuj.